Podobno teraz to sąd w Tarnowie kreuje politykę kadrową Starostwa Powiatowego. No i skutkiem tego DPS w Nowodworzu ma dwóch dyrektorów.
Nie pokusiłbym się o takie sformułowanie, to jest troszeczkę prowokacyjne pytanie z pana strony. No to sytuację mamy w jednostce klarowną. Póki co obowiązuje uchwała zarządu powiatu, która odwołała poprzednią panią dyrektor i powołała i została podjęta kolejna uchwała. Uchwała została podjęta po przeprowadzeniu procedury konkursowej, w której była wyłoniona kandydat na kierownika jednostki. Została nią pani Renata Krakowska.
A dokładnie to o co tam chodziło, że to było zabezpieczenie powództwa poprzedniej pani dyrektor?
Poprzednia pani dyrektor Marta Jamrozik skorzystała ze swoich praw, które jej przysługują i jakby nie zgodziła się z wypowiedzeniem umowy o pracy i wniosła powództwo do sądu pracy, który jej jakby przysługuje, więc tutaj nie widzę żadnych jakby kontrowersji w tym zakresie. Toczy się spór w zakresie jakby poprawności rozwiązania stosunku pracy z panią dyrektor, natomiast kwestia stosunku pracy to jest jedna kwestia, a kwestia jakby ustrojowa, czyli kierownictwa danej jednostki, odwołania, powierzenia tej funkcji i odwołania z funkcji, to jest aspekt jakby publiczno-prawny i tutaj tych dwóch kwestii nie należy mieszać.
Czyli realnie poprzednia pani dyrektor nie jest panią dyrektor, ale ma otrzymywać pomimo rozwiązania stosunku o pracę wynagrodzenie równe wynagrodzeniu dyrektora.
Znaczy pani Marta Jamrozik, wnosząc powództwo, w którym kwestionuje skuteczność wypowiedzenia o pracy i wnosi o ewentualne przywrócenie do pracy lub zasądzenie odszkodowania w przypadku stwierdzenia przez sąd niezgodności wypowiedzenia niezgodności z prawem wypowiedzenia umowy o pracę, no to uzyskała postanowienie sądu, który zabezpieczył jej powództwo. I to jest sytuacja, którą prawo przewiduje i nie widzę tutaj nic nadzwyczajnego.
Ale czyli otrzymuje wynagrodzenie.
Póki postanowienie sądu o zabezpieczeniu powództwa ma moc obowiązującą, to pani Marta Jamrozik musi otrzymywać wynagrodzenia.
No ale przecież osobę powołaną można w każdej chwili odwołać bez jakiejkolwiek przyczyny.
A tu nie mamy do czynienia ze stosunkiem pracy na podstawie powołania. Tutaj pan nawiązuje do innych stanowisk.
Znaczy rozumiem, chodzi o to rozróżnienie, że po prostu no, nie jest, została odwołana z funkcji, natomiast tutaj mówimy o po prostu stosunku pracy jako takim.
Ja to może wytłumaczę na troszeczkę innym przykładzie. Mamy sytuację na przykład w jednostkach szkołach po prostu, gdzie na przykładowo dyrektor może zostać odwołany ze swojego stanowiska przez organ prowadzący, ale to w żaden sposób nie skutkuje na jego stosunek pracy. Dalej ten nauczyciel, który był dyrektorem, pozostaje w zatrudnieniu, tylko po prostu zostanie zwykłym nauczycielem. Czyli odwołanie z funkcji dyrektora nie skutkuje od razu na jego stosunek pracy. Zmienia się, powiedzmy, mu zakres obowiązków, natomiast stosunek pracy dalej obowiązuje. I tutaj no, nie ma pełnej analogii w naszej sytuacji z panią byłą dyrektor DPS-u w Nowodworzu. Natomiast no, teoretycznie mogłaby być taka sytuacja, że pani dyrektor mogła zostać odwołana ze stanowiska dyrektora i mogło zostać jej powierzone na przykład inne obowiązki na innym stanowisku, na innym stanowisku pracy. Natomiast no, sytuację mieliśmy taką, że jakby zarząd w związku z odwołaniem ze stanowiska podjął decyzję o wypowiedzeniu umowy o pracy, albowiem nie miał możliwości powierzenia pani dyrektor innej pracy.
Jak długo składając ten swój wniosek o zabezpieczenie powództwa, poprzednia pani dyrektor czekała na rozstrzygnięcie sądu w tej sprawie?
Oj, na to pytanie tak z głowy nie jestem panu w stanie odpowiedzieć. Musiałbym sięgnąć do akt. To raczej no, chwilkę trwało, z tego co pamiętam, od wniesienia powództwa do wydania postanowienia chwilkę jednak trwało, bo tam sąd wzywał do uzupełnienia wniosku o zabezpieczenia.
Bo ja słyszałem, że tydzień.
Proszę?
Bo ja słyszałem, że tydzień.
Nie jestem w stanie panu to potwierdzić. Musiałbym jakby podejść do akty i sprawdzić data wniesienia powództwa i data wydania postanowienia. Nie umiem odpowiedzieć panu na to pytanie. Raczej to nie był tydzień.
Starostwo zaskarżyło, tak dobrze mówię, to postanowienie.
I ile mniej więcej czasu czeka na ustosunkowanie się sądu?
Zażalenie na postanowienie o zabezpieczeniu zostało wniesione, jeśli dobrze pamiętam, 23 grudnia ubiegłego roku i w tej chwili nie zostało jeszcze rozpatrzone.
A co w sytuacji, w której sąd uzna jednak rację starostwa powiatowego, pani Marta J. przez ten czas będzie pobierać wynagrodzenie, no i przecież nie zwróci tego.
W okresie wypłacania wynagrodzenia pani Marcie Jamrozik, w okresie trwania biegu wypowiedzenia umowy o pracę była ta umowa o pracę, więc to było jej należne wynagrodzenie, więc tutaj nie ma podstaw do jakby tezy, którą się kryje za pańskim pytaniem, że to było...
No ale teraz będzie dostawała wynagrodzenie, pomimo tego, że umowa wygasła wskutek właśnie zabezpieczenia, nie?
No, ale wypłacanie wynagrodzenia pani Marcie Jamrozik po tym, jak upłynie okres wypowiedzenia umowy o pracy, jest postanowienie sądu o zabezpieczeniu. To jest tak zwana nowacja stosunku pracy tymczasowa, dość skomplikowana jakby od strony prawnej. To postanowienie sądu jest podstawą wypłacania wynagrodzenia pani Marcie Jamrozik. Jeżeli sąd podzieli stanowisko starostwa i zostanie uchylone to postanowienie, albo jakby wadliwość tego postanowienia zostanie potwierdzona przez sąd odwoławczy, to to postanowienie upadnie, ale w okresie jakby mocy obowiązującej tego postanowienia, no to wynagrodzenie dla pani dyrektor, byłej dyrektor jest należne, ma charakter należnego.